Już nie. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w ten słoneczny lipiec. Słoneczny jest, ciepło nie bardzo, ale nam to akurat pasuje, bo upały to nic dobrego. Dziś przyjeżdża do nas gość specjalny, a poza tym to w sumie chyba nic takiego się nie dzieje. Popadało ostatnio i nie wyjechaliśmy dalej w jęczmień, a jest już chyba 12, 13 lipiec. Maszynki czekają do wyjazdu. Michał, też czekasz na żniwa?
No, Bogatka śpiewa. Gdzieś na tym drzewie.
To takie skrzeczące.
No, tylko że to jest podrost.
Czyli taki malutki ptaszek z tego roku, tak?
No, jest.
A, jest. Niestety, no nie mam takiego obiektywu, żeby wam pokazać. Ale widać go tak. Vlog rolniczo-przyrodniczy.
Pack your bags, we're leaving today. What is taking you so long? Don't look back, we're on our way. Turn up our favorite song. We're going wherever the wind blows and enjoy the ride along the way. Forget the past, we'll be okay. Let's both sing along with open arms. We embrace the life with open eyes. We observe the light. We observe the light.